Oni żyją. Ten film, jak się okazuje, był na podstawie opowiadania, ale to, co jest najbardziej interesujące, to jest właśnie to tło, że kosmici rządzą światem i że mają takie sygnały, które ludziom wysyłają, których oni nie dostrzegają, jak właśnie te wielkie billboardy obey, buy stuff, marry and reproduce, tego typu sformułowania, które wywierają na ludzi wpływ, ale podświadomie. No właśnie, ale dzięki tym okularom, o których mówiłem wcześniej, można to zauważyć. Pomysł genialny. No i cała otoczka jest taka, że mamy takiego high Billy gościa, który przyjeżdża nie wiadomo skąd, żyje w wielkim mieście, ale mu jest źle, ponieważ oczywiście klasa wyższa tych kosmitów nie pozwala, aby ludzie klasy średniej mogli funkcjonować. Też ciekawy motyw ekonomiczny, ekonomiczno-społeczny. No i co on robi wtedy? Jak to przystało na typowy film akcji, na przystojnego, typowego Amerykanina, bierze gnata i bierze sprawę w własne ręce i zabija ich wszystkich. No, ale oczywiście to nie chodzi o, w tym filmie nie chodzi o to, żeby miał on sens i żeby to było możliwe. Po prostu chodzi o akcję i o rozwałkę, która jest w tym filmie.